Twój telefon. Ej, kuźwa, często mam tak, że <laughs> biorę sobie twój telefon, sobie go chowam do kieszeni i taka, wiesz, niczego nie się... Co, nagrywasz Litkę?
Tak, ona zaczyna tego vloga.
Dzień dobry, mam na imię Litka, jestem córką Patrycji i Julka. Chciałam was serdecznie zaprosić na tego filmika.
Yy, no, więc yy, wiedzcie się.
Zac- zaczynamy.
Zaczynamy.
No pokaż, <laughs> pokaż mnie.
Cześć. Cześć, Patrycja.
No poczekaj, obróć, bo ja muszę zobaczyć, jak wyglądam dziś.
<laughs> Nie wiem, nie wiem jak się ubra. Ej, w ogóle jak ja wyglądam?
O Boże.
Muszę się po ten.
Ja pitole, no. Z nim to jest gorzej niż z babą, moi drodzy. Ja, ja taka ulizana jestem strasznie.
Tak?
No.
Jak, co, kto?
Nie wiem jak to, no jak Lizus. Dobrze, że nie mam odstających uszu. Uuu. Makarena, makarena. Pokażę wam naszego synka. On tu już jest zainteresowany. O, jaki ziew. Co tam, gato? Kici, kici. Co piękny. Co tu łapką? A, nie drapa. Kici, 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 kici. Gato. Kici, kici, kici. A gdzie jest Amigo? A gdzie jest Amigo? Dzień dobry.
Amigo jest w strefie wyłączonej.
Kici, kici, kici. <laughs> Tak. Kici, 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 kici. Amigo. Dobra. E, tak. Więc e, kotki się już z wami przywitały. <laughs> Wszystkie trzy. E, czekamy na Julka panienkę. Znaczy nie, nie na panienkę Julkę, tylko na... <laughs>
Ej, wiem, tak będą musieli być. W sumie nie jest chyba źle, nie jest dobrze.
No nie jest dobrze, ale, ale cóż, Julek był y, wczoraj u fryzjera i on ma <laughs> taki problem, bo jak tam była... E...
Znaczy ja szukam dobrego fryzjera.
Poczekaj chwilę, bo ja chcę opowiedzieć coś i mówię. <laughs> Jak był pierwszy lockdown, e, fryzjerzy byli zamknięci, a Julek potrzebował strzyżenia, no to wtedy e, ja go w domu e, goliłam maszynką.
Ale e, nie podobało mu się to, jak potem włosy, e, jak sobie je stawiał i jak one tam wyglądały. No i w Sosnowcu miał taką panią fryzjerkę, którą bardzo lubił, bo e, strzygła go tak, jak on chciał, w sensie dobrze mu się potem włosy układały. I, e, no i także tutaj mu goliła maszynką, a górę mu przycinała nożyczkami. No i e, teraz, ze względu na to, że się przeprowadziliśmy, potrzebował znaleźć jakiegoś fryzjera we Wrocławiu. I ja mówię, no to powiedz pani, że chcesz, żeby górę przystrzygła nożyczkami, żeby tam się dobrze układały. On tak zrobił, z tym, że powiedział jej, że on sobie stawia włosy na irokeza. <laughs> Że on sobie robi irokeza. Więc pani mu wycięła tutaj krócej z boków, a tutaj mu zostawiła troszkę dłuższą górę. I teraz jak on stawia te włosy tak trochę na bok, to tu ma takie długie, tu krótkie i tu krótkie. I to wygląda bez sensu. No ale coś. Chodź to.
Oh yeah! Aha, <laughs> zajebiście to zrobiłaś.
Czekaj.
E, ja jestem Julia.
Nie, nie no.
Ej, dobrze było. Dobrze było, dawaj.
No przestań, ej!
Będziemy jak jeźdźcy bez głowy. Nie, bo to spadnie i się rozbije obiektyw. I będzie półtorej klocka w tył.
Słucham.
Będziemy.
Ale no bo ja chciałam zrobić, żeśmy wiedzieli.
E, o, ja jestem Julian. <laughs> To jest Patrycja. Jak nas nie znacie, to nas poznacie.
Ała! Dlaczego mi tak robisz? Chodź tu.
Ja w ogóle...
Aloha!
To się nagrywa? <laughs>
Aloha! Witamy was na kanale.
Nie no, nie będziemy się tak ślać też, ty.
To trzymaj to!
E, aloha!
Aloha!
Witamy na kanale Ohana.
Witamy. Tak.
Ja jestem Julian, to jest Patrycja, jak nas nie znacie.
Patrycja.
Mamy też trójkę kotów i to jest nasza rodzina.
Których już widzieli na początku.
Tak.
Ale no, no, tak.
Tak, to właśnie one.
One.
O, oni, one, one.
Ono.
Oni i oni. Znaczy ona i oni, czyli one.
Oni. <laughs> One.
Te koty, one. One koty, dobra. Eee, dzisiaj jesteśmy w takim dniu, że w takim vlogu, że pokażemy yy, home tour, tak?
Co mi wytykasz? Home tour albo house.
<laughs> Znaczy no, przejdziemy się po, po naszym domu, nie?
Tak.
Yy,
E, to nie jest mieszkanie naszych marzeń. Mm, to, no to, to na to jeszcze mamy czas. Ale jest tutaj bardzo przytulnie, bardzo nam się to podoba. Znaczy w sumie te białe ściany tak trochę. <laughs>
ale to jest tak przejściowo, bo to wszystko się, no, yy, nie wiadomo jak będziemy długo mieszkać, dokładnie się wszystko okaże w wakacje i jeżeli zostaniemy tu na dłużej, to troszkę się tu zmieni.
Nie wiadomo, jak długo tu będziemy mieszkać.
Na razie jest tak dość surowo.
Może zaczniemy pokazywanie, od czego zaczynamy? Od salonu czy od wejścia? Bo chciałam pokazać nasz balkon, ale to może później.
<laughs> Hej, balkon na koniec.
<laughs> Okej. No to...
Pokażemy widok z balkonu. <laughs> Eee, lecimy.
No to zaczynajmy.
Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam.
Dzień dobry, witam serdecznie. Yy, mam na imię Julian. Przyszedłem sprawdzić liczniki wody. Yy, proszę mi pokazać.
Ła. Mm, wiem, gdzie jest gaz.
<laughs> Szukasz tu podtekstu, czy?
E, dobra, zaczynamy. <laughs> Znajdujemy się właśnie... E,
I w ogóle wygląda tak, jakby miał <laughs> zamiast głowy takie futro.
e, jesteśmy właśnie w przedpokoju.
E, dobra.
Mamy ogromną szafę.
Tu są wejście, drzwi, tak, y, można tam zobaczyć, co tam jest na zewnątrz.
Tu są wejście. A tam sąsiad, juhu.
Y, I tak.
Mamy dużą szafę z lustrem. E, tak, drzwi przesuwne, bardzo pojemna, pakowna, super.
Y, Gato już czeka, aż się przesuniesz, bo on lubi y, tak, o, pokażę wam.
Aha, sobie łapać. Nie wiem, czy będzie ten, czy...
O, nie, nie, ty, tym razem, tym razem ten, ale, ale te już.
Teraz no, nie ma czasu. <laughs>
O, już, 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 już. No <laughs> nie wiemy, nie wiemy co on tam widzi, ale, ale, ale coś widzi.
Jeszcze raz. Ale coś widzi.
To jest to? Nie, teraz nie łapie. Dobra, eee, więc mamy tutaj tak, tak trochę ciuchów jakichś tam wyjściowych, bluzy.
Czekaj, bo ja to naprawiam alarm. Nie, bo to jest trochę ten, znaczy u mnie jest dość ładnie.
Znaczy nie, u mnie też wszystko jest ładne, tam są ręczniki.
Szalik jest pierdzielnięty nawet.
No ale Patty, no to, to, to jest normalne, weź, nie bój się swojego syfu. <laughs>
<laughs> Ja ci dam.
Tam mamy koce, ręczniki, tutaj ten.
O, gato.
Mm. Nie mieliśmy gdzie dać wiadra na mopa, więc jest tutaj.
Znaczy to są takie bardziej gospodarcze rzeczy, takie...
Mhm. I tam moje narzędzia, miska i tak dalej.
Tam w drugiej części są buty i kurtki.
Tak.
Tutaj e, mamy takie półeczki. Tu jest e, pierdzielnik. <laughs> Tutaj mamy e, kwiatka, nie wiem jak on się nazywa, ale kurde, chyba faktycznie trzeba go stąd zabrać, bo to jest mało światła, słońca i liście mu się robią takie brązowe.
Słońce i ten jak zaczyna usychać. No.
Aloes kupiliśmy sobie, żeby tam do jakichś różnych soczków e, stosować.
Zresztą widzieliście w ostatnich vlogach.
Tak. E, I tutaj od pani Izabeli, e, pani, której nas ogląda i którą znamy, <laughs> jak, jak ta że znajomą mnie, ale...
Tak. Eee, serdecznie pozdrawiam panią Izabelę.
E, tak.
No, lecimy dalej, tam jeszcze wiadomo, jak Patrycja pierdzi, to trzeba powietrze oczyścić i pokazuj Patrycję.
Tam jeszcze jest odświeżacz. <laughs> Ej! I tu jest kuweta kotów i, i domek. Znaczy domek, transporter.
I no i tam jeszcze miseczki.
Dobra. Tak.
No, no a tu też nasze buty, no.
Nie, to pierdzielnik. Dobra, teraz...
Oh yeah! To lecimy teraz dalej, Gato, przepraszam. Musisz... O, tak, ja wiem, wiem.
O, i tam jest jeszcze krzyżyk nad drzwiami, ale to też było.
O. E, Okej. To jest nasza sypialnia. Tutaj śpimy. <laughs> Yy, ciężko się domyślić, więc wam wszystko opowiem.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja śpię...
O, teraz mówię.
E, ja śpię po tamtej stronie, przy kaloryferze, nie wiem w sumie dlaczego, ale...
Zmarzł.
No ale tak jest.
Tutaj Gato.
E, tutaj koty mają drapak, e, który dostaliśmy od mojego kuzyna Łukasza i ten drapak jest bardzo fajny. I, i pozdrawiamy Łukasza, Laurę i Idę. E, więc tak, mają jeszcze to legowisko jeszcze z Broniewskiego, co z nami przyjechało.
Tak.
E, tutaj kolory ścian są takie, jakie są, będą zmienione, jeżeli zostaniemy tu na dłużej, jeżeli nie, no to, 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 to nie.
Chyba i tak zmienimy, bo ostatnio mieliśmy, ja wam pokażę, mieliśmy taki incydent, e, że zaczęło...
Nas zalewało!
O! Kurde. Tak.
Zalewało!
E, <laughs> gdzieś przy oknach czy przy dachu, w sumie sami nie wiemy dokładnie gdzie. Tu wypadła z karnisza.
Znaczy, spółdzielnia twierdzi, twierdzi, że przy oknach, my, że przy dachu.
Dobra, później to... <laughs>
Jezu.
E, tak, no i nas zalało z dwóch stron.
O. <laughs> Ślicznie, ślicznie to wygląda. Patrycja, naprawdę się postarałaś, yy, żeby no popsuć wrażenie, ale no nic. Jest fajnie.
Dlatego jesteśmy z drugiej strony. E, tutaj też może jeszcze wspomnimy o tej szafie. To jest szafa poprzednich właścicieli, znaczy poprzednich właścicieli, która jest właścicieli.
Która jest, ale jej nie ma. I tak, i co prawda my sobie ją używamy, ale ona jest taka bardzo, no...
Tak, no... Oni ją chcieli wyrzucić, a my po prostu na razie stwierdziliśmy, że niech ona sobie zostanie.
Nie ma co wyrzucać, a my sobie sprawimy inną. Tylko no kwestia właśnie...
Za tym. Czy zostaniemy, bo później znosić to wszystko z czwartego piętra, to...
Tak. No, ale to już niedługo się okaże. I tak, no tutaj w sumie nic poza tym takiego szczególnego nie ma. Mamy no, bardzo fajny materac, <laughs> który...
Drugi.
E, ten materac, właśnie tak drugi, bo jeden reklamowaliśmy. Ten materac jest bardzo fajny, mięciutki, ale tamten był miększy. No ale jest bardzo wygodny, fajnie się na niej śpi.
Na nim się śpi lepiej niż na tamtym mięciutkim.
E, tak, wygodniej, aczkolwiek tamten miękki był fajny, tak żeby się wskoczyć, wpłynąć i ten, ale nie był praktyczny jak ten. Yy, no i wiadomo, Amigo król. Yy.
To nie jest król.
<laughs> Weź przybliż na niego oddal, tak wiesz.
No, ale ja wiem. Ale ja porobię przejście zaraz.
Yy, no. Patrz, bo, bo zabawką się bawi.
<laughs> Ogonem. Dobra.
<laughs> Dobra, podaj mi aparat i zrób coś śmiesznego, jakiegoś jumpa.
<laughs> Dobra. E, ale czekaj, bo ja... No ja naprawię ten.
Coś ten.
Naprawię firankę. O kurde. Dobra, siupa, siup. O!
Amigo, widzisz to? Patrz, tam. Ja to.
Dobra, czy jest w miarę równo?
Uuu. Eee, tak.
Nie?
Nie no, no niech będzie na razie. Wyżej musi być ten pasek, chyba.
Nie.
Krótszy. Nie wiem, dobra, Patty, zaraz to ogarnę. Nie, jest okej. Teraz jest okej. Jest okej. Nie, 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 nie rusz już, nie rusz. Napiszcie w komentarzach, czy jest równo.
<laughs> Nie piszcie.
<laughs>
Ale trzaska się to łóżko, musimy dokręcić tam z boku coś. Dobra, e, zostają tutaj, no to niech sobie zostaną.
Teraz może do y, naszego królestwa.
Aha.
No tutaj.
<laughs> Ja chciałam iść tam. Dobra, no to zapraszam e, Was do naszej kuchni.
<laughs> Przyjemności na koniec.
Jest dość mała, ale, ale w sumie już się przyzwyczailiśmy, bo w starym mieszkaniu mieliśmy dużo większą kuchnię, dużo więcej szafek, ale w ogóle tak przestrzeń <laughs> była dużo większa. I e, no, na początku w sumie nam brakowało <laughs> wielu e, szafek, wielu tam jakichś udogodnień, jak to nazwać. E, ale teraz już jest okej i bardzo dobrze nam się z niej <laughs> korzysta. Mamy wszystko, czego potrzebujemy, bo w naszym pierwszym mieszkaniu, w sensie w pierwszym wspólnym, e, była zmywarka. I <laughs> teraz w sumie od tego czasu już sobie nie wyobrażam życia bez zmywarki. E, więc w sumie to mieszkanie jest naprawdę tak, jak chcieliśmy, bo jest zmywarka, w wielu mieszkaniach we Wrocławiu nie było nawet piekarnika, była tylko płyta, mamy piekarnik, płytę, mikrofalę, dużą lodówkę, a często jest taka, więc taka <laughs> jak blat. Więc ogólnie fajnie. I co wam jeszcze mogę powiedzieć? Tu jest taka półeczka, <laughs> która po prostu, no właśnie te rzeczy, które nam się gdzieś tam nie mieściły, no to sobie stoją. To bardzo niedobrze wygląda, no ale niech będzie. Zobaczymy, co będzie dalej. Właśnie jeżeli tu zostaniemy, to coś po prostu pomyślimy. E, nasze magnesiki <laughs> mają w końcu e, gdzie sobie wisieć, bo w starym mieszkaniu musiały wisieć niestety na okapie i na piekarniku, bo lodówkę mieliśmy zabudowaną. Więc w sumie niestety, niestety, bo spoko, że jej nie było widać, ale no ale nie było gdzie przykleić naszych pięknych magnesików. <laughs> Em, tutaj jeszcze na ścianie jest zegarek i takie dwa jakieś tam obrazki. Możesz coś powiedzieć, jak chcesz, wiesz, to...
<laughs> Nie, nie, spokojnie, <laughs> dobrze, to nadaje się na agenta nieruchomości, na agentkę nieruchomości.
<laughs> Tylko jesteś poza kamerą, to... Już się zmęczyłam.
<laughs>
<laughs> Może ktoś chce, żebym u niego pracowała. <laughs> E...
Jak tak, to y, tam mail jest w, w, w opisie.
Piszcie, albo nie ma numeru.
Piszcie, jakaś tam współpraca, ten, to...
E... No, obrazy tutaj już były, ale w sumie bez nich byłoby bez sensu, była po prostu kolejna biała, pusta ściana, a no nie są najgorsze, więc je zostawiliśmy. Możesz tak na nie pokazać.
No, pokazywałem już.
No to dobrze.
Yy, no, jeszcze jest drapak dla kotków.
Tak, mamy trzy drapaki <laughs> dodatkowo.
<laughs> To jest kocie mieszkanie po prostu, no.
Tak. E, dobra, teraz co? Ja łazienkę czy ty łazienkę? <laughs>
Może teraz razem łazienkę.
No dobra.
To teraz tak. Wchodzimy do...
I super jest to, że są fajne takie drzwi masywne i wszędzie są takie same, w sensie drzwi wejściowe.
No...
Ej, ty, zamknęliśmy tu kotę. <laughs> Amigo, co się dzieje? <laughs> Gato poszedł w kimu, on tam się nie stoi. Dobra.
Yy, no.
Łazienka jest większa niż była w poprzednim mieszkaniu, co nam się bardzo podoba. E...
Jest wszystko, co chcieliśmy, czyli...
Tak. Opralkę chcemy mieć swoją, bo mieliśmy w starym mieszkaniu, ale to no jeszcze nie wiemy, jak tam będzie, bo no jeżeli mielibyśmy ją wymienić w sumie w maju, bo w maju będziemy w Sosnowcu, a pod koniec lipca mielibyśmy się przeprowadzać, no to to jest bez sensu.
No to na razie się wstrzymamy z tym. Eee, mamy...
Mamy szafki dwie. No sorry, no Broniewskiego mieliśmy jedną, się tym jaram, bo w końcu zniknęły te koszyczki i nie muszą być tak, jest jeden, taki jest w sumie z moimi jakimiś tam rzeczami, których najczęściej używam, żeby nie trzeba było cały czas do, do szafek.
Jest gdzie, tak. I jest wanna.
Juhu!
To spełnienie naszych marzeń, znowu powrót do, do wanny, bo no, kiedyś tam mieliśmy.
<laughs> Tak. Tak, no ja przez całe moje życie poza tym półtorej roku, pół, półtorej roku, <laughs> poza tym czasem, kiedy mieszkaliśmy na Broniewskiego.
No. Ja przez większość. Ja przez większość, całe dzieciństwo i tam jakąś młodzieżówkę. No wiadomo, o co chodzi, fajnie było. Yy, wanna, fajna sprawa.
Um, aha, no i tutaj właściciele, podejrzewam, że Ania, właścicielka, chyba bardzo lubiła lustra, bo w łazience są aż dwa.
I
E, w salonie są lustra i no w, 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 w przedpokoju jest szafa.
w przedpokoju właśnie tu są lustra. I, a zresztą wy znacie to pomieszczenie, bo to jest pokój Amigosia.
<laughs> Tak.
Yy, tak, i jego łóżko. To, no to już to widzieliście. No i wracamy tutaj do miejsca, w którym rozpoczęliśmy tego vloga. Yy, podobny salon jak mieliśmy na Broniewskiego, bo te same meble, tylko ściany inne i inny trochę układ.
Tak, tutaj się
Yy, mianowicie tak, no tutaj wiadomo, wchodzimy. Yy, tutaj są te lustra, o których wspominała Patrycja.
lustra. Tutaj były naklejki. Dzisiaj zdzieraliśmy paznokciami, bo dzieci chyba sobie ponaklejały i tak nie chciało cholerstwo zejść.
Yy, I tak, no te nasze fajne kwiatki są, drukarka też jest.
Mamy więcej, bo teraz dostaliśmy też od właśnie kuzyna Juliana i od Laury, e, czyli od jego żony, dostaliśmy jednego kwiatka, nie pamiętam, jak on się nazywa.
Yy, tak.
Tutaj od Juliana, znaczy no, no, no od Juliana.
No, yy.
<laughs> Ej, tylko że ten kwiatek jest cały w sierści Rity. Bo ona tutaj sobie przechodzi i po prostu go dziera brzuszkiem, to zostawia na nim pełno sierści, no ale cóż.
Mhm. No nic.
E, tak, no co tutaj jeszcze możemy pokazać?
Niech tak już będzie. E, no telewizor jest wiadomo, no.
Wszystko jest w sumie jak w starym mieszkaniu, w sensie meble zniknęła tylko szafa.
E, I tutaj jest komplet wypoczynkowy, wiadomo, tam komoda. I tak, e, no to może teraz Patrycja pokaże nasz francuski balkon.
Tak, zapraszam was na papierus, na papieruska, na papieruska.
E, jak nie wiecie, co to jest francuski balkon, to, to właśnie w tym momencie, w tej chwili się dowiecie. Francuski balkon to jest... Ta -da -da da, No, yy, właśnie to.
Balkon.
Więc Patrycja wyszła na balkon.
Tak.
No niestety kroku nie może zrobić.
<laughs> Nawet nie można kroczka zrobić jednego, po prostu ruina.
No, ale jest bardzo fajne, koty lubią.
Tak, co koty lubią, jak koty nawet tam nie mogą wyjść.
No, lubią patrzeć.
No, <laughs> świetnie.
<laughs>
<laughs> Ale na starym balkonie lubią siedzieć. E, no, co jeszcze możemy wam pokazać?
Yy, no. Yy, Patrycja nauczyła się robić gwiazdę, ale Patrycja to nie jest gwiazda.
Nie. <laughs>
<laughs> No prawie, prawie.
Stwierdziłam.
<laughs> Dzisiaj prawie się nawet ja nabrałem, bo <laughs> myślałem, że to zrobisz. O, brawo! Brawo! Tylko że ten, to trzeba było do takiej pozycji atlety, atletyczki wyjść.
Nie, nie umiem. Julek my.
Nie, to nie tak się... To tak... O, tak? <laughs> Ale to się tak chyba jakoś...
Boże, no to ty zrób, jak jesteś taki.
Dobra. To ja zrobię.
Tylko uważaj na żyrandol, proszę.
Dobra.
No ej, ty <laughs> Ale ty umiesz.
Czy tak? O, tak. Chyba.
Gwiazdę?
No, no, jak się ten, to tak, jak się wraca atlety, atleci, at, atleci <laughs> wracają do tak, że coś tam robią, skaczą, te?
Nie wiem, Julek. Kotleci. Ło.
Tak.
Dobra, nie wiem, ale zrób gwiazdę.
Yy... Dobra.
Ale uważaj na żyrandol, proszę. I na kwiatka, i na rumbę, i na telewizor, i na laptopa, i na Ritę, i na stół, i na krzesło.
Dobra. O! Ło, tada!
Nie wiem, czy nie nagrałam krzywo, może jeszcze raz.
Yy, co?
Nie wiem, czy byłeś cały widoczny.
Dobra, to trzy, dwa, jeden, o, o Boże.
Cztery. No nie może. Jak jesteś lamus.
Nie no, żartowałem, żartowałem, spokojnie, umiem.
Uważaj na Amigosia, bo jest za sobą, żeś go nie kopnął.
O, odejdź mi. Tu, tu, tu. Ale z nieprostymi nogami. No nic, kiedyś wyjdzie lepiej. Nau nauczymy się, nauczymy się, dokładnie.
Kiedyś się nauczy.
E, to była taka wersja, to była taka wersja, po prostu taka wersja demo.
Piszcie w komentarzu, czyja gwiazda wam się bardziej podobała. Wersja Juliana.
E, kiedyś się nauczę taką pełną wersję i będzie fajnie.
Tak.
E, możemy tam e, machać do Dane, jak nagrywa Instastory.
Tak.
Ostatnio nagrywała, machaliśmy. Mamy nadzieję, że nas widzieliście. E, no i w sumie to jest bardzo fajnie.
Ale jest dzisiaj okropny dzień.
Bardzo fajnie się tu mieszka.
Pochmurny.
I nie ma w ten, w, zobacz, nie widzicie teraz widoku za nocy, bo jest dzień, wiadomo, ale nocą jest też bardzo ładnie i no może pokażemy gdzieś, albo o, na, wejdźcie na Instagram, na Instagramie pojawi się zdjęcie widoku y, w nocy, bo naprawdę robi wrażenie. Y, I do Instagrama macie na, y, w opisie jest zawsze nasz Instagram.
E, link do, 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 do Instagrama będzie. Ten żyrandol jest taki brzydki.
Y, nie, jest zły, znaczy no, jest.
Jest. <laughs>
<laughs> Dobra, jest. <laughs> Nie ma co oszukiwać. E, no i co? Y,
Aha, no jak zauważyliście, tutaj nie możemy mieć w ogóle firanek, nie mamy karniszy. Więc są takie e, rolety, poczekaj, bo teraz tego nie zobaczą.
tak. A ogólnie one są bardzo przydatne.
No, tak.
O.
I, i tu są nasze firanki.
Bardzo przydatne są z tego względu, że tu jest strona tam, tam jest południe, a więc w południe jest cały dzień słońce.
A kuku! Nie był zainteresowany zabawą.
Yy, no, więc yy, tak jest. Tutaj trochę się zmieni jeszcze nasza przestrzeń, bo będziemy pilnymi studentami. <clears throat> Jest, przepraszam. <clears throat> Jesteśmy yy, pilnymi studentami. No i będziemy też od października tutaj w, yy, na studiach. No i potrzebujemy takie stanowiska profesjonalne do pracy.
Do pracy.
Kupimy sobie dwa biurka, dwa fotele wygodne.
Moja toaletka.
Jak wiecie, jakie fotele są wygodne do takie biurowe, do pracy przy komputerze, to dajcie znać. Czemu mnie nie pokazać?
<laughs> Sorry, nie wiem.
Dobra, to weź, teraz ty pokazuj tam.
Powiedz jeszcze raz. Nie wiem, ja się skupiłam na tym, że moją toaletkę wyrzuciły.
<laughs> Ona jest niemożliwa, nie? No.
Będą stanowiska tak.
Będzie tutaj, stanowiska będą do pracy, do nauki, dwa biurka, fotele biurowe, jak macie, znacie jakieś, będziemy dużo czasu spędzać przy komputerach, więc jak znacie jakieś fajne, ergonomiczne, to możecie dać znać w komentarzach, jak się nazywają.
Znacie jak?
Wiemy, że Markusy z Ikei są dobre, a może te, może macie z nimi doświadczenie, to możecie dać znać.
Co wiesz?
I co, to teraz może się przejdziemy. No dobra, no to ja już będę szedł do siebie do domu, no.
Cześć.
Cześć.
Miło było cię gościć.
Do zobaczenia, cześć. Mam nadzieję, że mnie jeszcze kiedyś zaprosisz.
Pa, pa.
Ja ci już nie przeszkadzam. Na razie, cześć, trzymajcie się.
Kupisz mi coś?
A i zostawcie subskrypcję, żeby Patrycja się cieszyła, bo jak nie ma subskrypcji w jakimś dniu, no to ona chodzi cały dzień smutna, wszystkim jest smutno, muszę jej kwiatki kupować i, i ten.
Kupisz mi coś? Oddajmy.
Dobra, to...
Chodź.
Yy...
Chodź już, zamknij.
Dobra, to cześć.
Chodź tu. Tak. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz, że byliście z nami w tym filmiku. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, komentujcie ten filmik. Piszcie jakieś tam swoje wrażenia, czy mieszkanie Wam się podoba, czy nie. <laughs> My się widzimy w kolejnym filmiku. Zapraszamy Was również na naszego Instagrama.
I'm not in the mood, thought you'd be here soon. Everything feels wrong, guess I'm just in a bad mood. Feeling broken hearted over something that never was. Never was, never was. Ooh, I Thought it'd be me and you. Oh, ooh, I guess it wasn't you. If I only knew what you put me through, I don't deserve this. Oh, ooh, I thought it'd be me and you.